Przepowiednia Nostradamusa. Trzecia wojna światowa już blisko? Katastrofalny scenariusz dla świata. Kim był Nostradamus i dlaczego jego przepowiednie budzą emocje? Nostradamus, francuski astrolog i wizjoner z XVI wieku, jest znany z proroczych czterowierszy, które rzekomo przewidziały wiele historycznych wydarzeń, takich jak II wojna światowa, dojście Hitlera do władzy czy zamachy z 11 września. Jego dzieło Les Prophéties, Proroctwa, jest pełne apokaliptycznych wizji, które wciąż są interpretowane przez badaczy i miłośników teorii spiskowych. Przepowiednia o III wojnie światowej. Nostradamus miał przewidzieć wielką wojnę, która potrwa 27 lat i rozpocznie się po serii globalnych konfliktów. W jego wizjach pojawia się obraz ognistej komety oraz dwa wielkie mocarstwa, które zmierzą się w wyniszczającej wojnie. Interpretatorzy sugerują, że może to odnosić się do obecnych napięć między Rosją, Chinami i Zachodem. Czy obecne wydarzenia pasują do przepowiedni? Konflikt na Ukrainie, napięcia między USA a Chinami oraz rosnąca liczba katastrof naturalnych są często wskazywane jako dowody na spełnianie się proroctw Nostradamusa. Niektórzy badacze podkreślają jednak, że jego czterowiersze są na tyle ogólne, że można je dopasować do niemal każdego wydarzenia. Inne katastrofy przewidziane przez Nostradamusa. Wielki meteoryt, który spowoduje globalne tsunami. Wybuch wulkanu Wezuwiusz i największe trzęsienie ziemi w historii. Globalna susza i głód, które doprowadzą do masowych migracji i konfliktów. Krytyka i sceptycyzm wobec przepowiedni. Wielu historyków i naukowców uważa, że przepowiednie Nostradamusa są zbyt ogólne i niejednoznaczne, aby traktować je jako rzeczywiste prognozy. Interpretacje jego dzieł często zależą od aktualnych wydarzeń i mogą być mocno subiektywne. Podsumowanie. Przepowiednie Nostradamusa o III wojnie światowej i globalnych katastrofach budzą zarówno fascynację, jak i niepokój. Choć trudno jednoznacznie stwierdzić, czy jego wizje mają jakiekolwiek podstawy, obecne napięcia geopolityczne i zmiany klimatyczne sprawiają, że wielu ludzi zadaje sobie pytanie, czy rzeczywiście stoimy na krawędzi apokalipsy. Ciekawostka, Nostradamus przewidział, że ludzie będą żyć do 200 lat dzięki postępom w medycynie. Czy to możliwe, że przyszłość nie będzie tak mroczna, jak sugerują jego proroctwa? Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.